Jeżeli potrzebujesz coinsów, to wbijaj na supercoinsy kropka p l, gdzie dostępne są monety na wszystkie platformy. Kupując tam coinsy dostaniecie je szybko i bezpiecznie. Z kodem Adryan otrzymacie pięć procent zniżki. Link w opisie. Polecam. Siemanko, z tej strony Adryan, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy film będzie trochę krótszy niż zwykle, ale za to bardzo treściwy, bo zobaczycie w nim nagrody za FUT Champions na głównym koncie oczywiście, a oprócz tego paczuszkę z gwarantowaną ikoną również na głównym koncie, rzecz jasna. Także moi drodzy, będzie się działo, jeżeli tego typu filmów chcecie więcej, zostawiajcie łapki w górę. Oprócz tego subskrybujcie też kanał, koniecznie dzwoneczkę, by nie przegapić kolejnych filmów i streamów, a w komentarzu koniecznie dajcie znać, co Wy trafiliście w paczce z gwarantowaną ikoną, jeżeli takową zrobiliście. I wiem, że tytuł tego filmu jest dosyć nieszablonowy, ale ci, którzy byli na streamie, wiedzą doskonale, o co chodzi. Także teraz już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. I jedziemy. Paczka rzadkich piłkarzy, warta pięćdziesiąt tysięcy monet, jest gwarancja karty osiemdziesiąt trzy plus, ale ja bym chciał tutaj zobaczyć walkout, jakikolwiek. Po prostu walkout. Niestety go nie zobaczę. Będzie tylko Brazylijczyk na S O. Jest to Thiago Silva, chociaż osiemdziesiąt pięć overalla, więc ta paczka taka ani bardzo słaba, ani to dobra. Fantastyczne to było FUT Champions, nie zapomnę go nigdy, z jedenaście jeden na trzynaście pięć. Naprawdę super. Wcale się nie denerwowałem w ogóle. O, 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 no i co? Spierdolę to, spierdolę to. Jestem dzisiaj tak chujowy, że to spierdolę. Jednak nie. Nie, no jak to jest gol? Czemu Alisson tego nie obronił? Wytłumaczcie mi, jakim cudem to była bramka teraz. No naprawdę nie wiem, no jeszcze go przesunąłem w stronę rogu, zanim się rzucił. Tragedia. Kurwa, nie można normalnie strzelić gola w tej grze zasranej. Ja pierdzielę, ale to jest kurwa wylewnia jedna wielka, nie? Nie narzekałem na tą Fifę w tym roku jeszcze ani razu, widzowie, naprawdę. Jeżeli ktoś z was ogląda mnie dwa, trzy lata, wiecie, że ja sobie lubiłem od zawsze na Fifę ponarzekać na streamach, ale w FIFA dwadzieścia dwa to jest chyba pierwszy taki stream. Nie no, kurwa, jak? Jak? Jak on to wybił? Jak on to obronił? Może troszeczkę tylko. E, w każdym razie mamy trzy player picki, mega paczkę, pakę za sto ka i paczkę z trzema wymiennymi formami. Oprócz tego luźne sześćdziesiąt koła monet wleciało na nasze konto. Mam nadzieję, że jeżeli w tych pikach nie będzie Mbappe, bo umówmy się, nie będzie Mbappe, bo to była przesada, to było za dużo szczęścia w tej Fifie z mojej strony, to mam nadzieję, że chociaż będą jakieś wysokie overale na przepałkę w S B C o ikonę, które sobie zrobimy. Także lecimy, moi drodzy, pierwszy player pick, w którym to trafiamy Martineza. No i okej, chciałem wysokie overale, to mam. Zabieramy sobie oczywiście bramkarza Aston Villa, osiemdziesiąt sześć overalla jest jak najbardziej spoko. E, czy przebijemy overallowo chociaż tego Martineza i co mamy w tym piku? Mamy Shaqiriego. No dobra. I zobaczmy, czy te piki po raz kolejny będą bezbarwne, czy może jednak coś ciekawego się wydarzy. I uwaga, kogo mamy?
Mamy Hoffmana, czyli po prostu kolejny pik, który pójdzie na przepałkę. Piki, jak to zazwyczaj u mnie niestety bywa, bez historii. No to lecimy z paczkami. Zobaczymy, czy będą lepsze niż te przeciętne piki. W mega paczce mamy ekrany tylko bez walkoutu, więc nie ma się z czego cieszyć, bo to będzie tylko i wyłącznie Alvaro Morata osiemdziesiąt trzy. No i jedziemy no najpierw z tą paczką z informami, a później z tą za sto ka, bo, bo tutaj i tak to będzie luźne trzydzieści tysięcy szybkie, więc nie ma co się, myślę, nastawiać. I mamy kogo? Niemca na prawej pomocy i to będzie ten Hoffman bodajże z Borussii Mönchengladbach. Dokładnie tak, oprócz tego jest jeszcze Szoboszlai i on jest warty Quicksell. Tego Holendra myślę nie ma co sprawdzać, dokładnie również szybka sprzedaż. Natomiast Hoffman, no Hoffman jest warty potężne jedenaście tysięcy. I wymienna paczka za sto ka, zobaczmy, czy sprawi, że te nagrody nabiorą kolorów, czy będzie walkout. Jest walkout, ale to jest karta osiemdziesiąt sześć do osiemdziesiąt siedem, więc po tej Portugalii tutaj nie spodziewałem się nawet, że to będzie Cristiano Ronaldo, bo troszeczkę inaczej wyglądałyby wtedy te flary do walkoutu. Ok, jest Cancelo, czyli będzie jakieś piętnaście tysięcy coinsów za Portugalczyka, no piętnaście siedemnaście tysięcy monet, więc szału nie ma. Tutaj jeszcze jakieś overall osiemdziesiąt cztery i tak dalej, ale ogólnie rzecz biorąc to te nagrody totalnie, totalnie nijakie. Ta ikona jest podobno tylko jeszcze przez pięćdziesiąt minut, dobrze mówię? No, no, to trzeba wrzucić, kurde, najszybszy, największy bieg. Dobra, kolejna paka. Dajcie, każdy, każdy overall wysoki. O, walkout, dobrze. Będzie niewymienna karta pod przepałkę. Jadon Sancho osiemdziesiąt siedem, nie no, elegancko. Wymienny. No, wymienny, niewymienny i tak pójdzie na przepał. Dobra, złota paczka rzadkich kart teraz jest otwierana. No to cyk, jedziemy. Okej, są przynajmniej ekrany. To osiem czwórkę chociaż dajcie. Leno, osiem trzy to jest tylko, kurde, no dobra. No dajcie coś. O! Są ekrany. François, napastnik. Griezmann osiem pięć, okej, dobra, osiem piątka się już przyda, to już, to już jest giga dobrze akurat. Pierwsze S B C, o paczkę z gwarantowaną ikoną mamy gotowe, zrobione za darmo z tego, co było z klubu, ale dalej będą już ciężary i na pewno sporo kart będziemy musieli sobie kupić. No ale cóż, trudno, przepalamy i lecimy z następnym S B C. Jest, dobra, z Kroosem jest. Tylko muszę i tak sprzedać Viniciusa. Albo Kante w sumie. Nie no, Kante, jak coś to mam Fofanę, mam Nkunku, dobra. Kante sprzedam. Dobra, żegnaj N'Golo. Myślę, że powinien od buta zejść. Drugie S B C również gotowe, to najdroższe. O cenie osiemdziesiąt siedem udało nam się wykonać, także przepalamy to. Tak, nie, nie, no nie mam czasu na takie rzeczy. Co wy robicie? Czemu mnie wywalacie z gry? Dobra, poszło. Jest, przedostatnie S B C gotowe. Mamy jeszcze dziesięć minut na ostatnie. Lecimy z ostatnim S B C. Dobra, go. O, ekrany, osiem piątkę, daj osiem piątkę chociaż. Dziękuję bardzo, Thiago Silva. O, i inform. Dobra, super. Potężne dziesięć tysięcy zawsze. Nie no, tragedia. Nie zrobimy tego, widzowie. Trzeba kogoś sprzedać. Szybko kogoś trzeba sprzedać i tyle. Vinisel.
Dobra. Mamy to! W dyscyplinie, jaką jest robienie ikony na czas, zdobyłbym złoty medal. Dwie i pół minuty przed końcem. Mamy to ukończone. Owszem, wydaliśmy trochę monet, ale zaraz się przekonacie, że było warto. Także odbieramy sobie już oficjalnie paczkę z podstawową wersją ikony. No, takich emocji robiąc S B C dawno nie przeżywałem. No ale co? Idziemy teraz trafić jakąś potężną kartę i tyle, nie? Dobra, co mamy w S B C? Pewnie nic. Oni sobie, jaja sobie robią ze mnie. Znowu jest paczka z ikoną, tylko teraz na cztery dni. Czy to, czy to jest jakiś żart? Także okej, trzy, dwa, jeden, paczka z podstawową wersją ikony się już otwiera. Zaczynamy sobie od narodowości, które najczęściej się trafiają. Czyli polecimy sobie z Anglią i Hiszpanią na dzień dobry. Nie będziemy tych emocji jakoś sztucznie na siłę budować, tylko znalazłem takie rozwiązanie dla tych, którzy nie lubią przedłużania, czyli szybko bierzemy te narodowości, które bardzo prawdopodobne, że mogą być, ale dla tych, którzy lubią szukanie właśnie po klubie, no to też jednak z tym szukaniem po państwach coś sobie zrobimy. Także zaczynamy bez przedłużania od Anglii. Widzowie, umówmy się, chyba każdy, kto ogląda w tym momencie tego streama i ten odcinek, trafił chociaż raz w swoim życiu ikonę z Anglii. Mam nadzieję, że ja nie powtórzę tego wyczynu, bo oczywiście kiedyś mi się to już zdarzało. Także Anglia i zobaczmy, kto to będzie. Jeżeli to nie będzie Rio Ferdinand, jeżeli to nie będzie choćby nawet Sol Campbell, który tutaj jest grywalny, no to raczej będzie luz. Także po prostu zobaczmy. To nie jest Anglia. Okej, to jest bardzo, ale to bardzo dobra informacja dla nas. Pierwszy sukces za nami, ale ja nie osiadam na laurach i sukcesów chcę więcej. Także teraz Hiszpania i to będzie kolejny sukces. No w takiej postaci, że Hiszpana nie będzie, tak? Bo, bo tutaj nie będzie ani Puyola, ani żadnego Hierro, Raul, Butragueño. Kto to jest w ogóle? No nie będzie tych zawodników. Hiszpania! To nie jest! Let's go! Kolejny sukces za nami. Nie mamy Hiszpanii. Była Hiszpania, była Anglia. Teraz wyeliminujmy sobie jeszcze trzecią najmniej lubianą narodowość podczas otwierania paczek z ikoną, czyli Włochy. Mówicie Włochy, myślicie sobie potężny Paolo Maldini. Nie, nie, nie. W wersji Baby Paolo Maldini jest fatalny. A oprócz Paolo Maldiniego, to moi drodzy są jeszcze z, z nim jego koledzy. Filippo Inzaghi, Baresi, Pirlo. Po, może być po prostu totalna tragedia. Jeszcze się nie ma z czego cieszyć. Nie ma się jeszcze naprawdę z czego cieszyć, bo za chwilę jakiś kolega Maldiniego z Włoch może nam popsuć zabawę. Chociaż jeszcze Cannavaro i Del Piero są spoko. A proszę, nie Włoch. No prosiłem przecież, żeby to nie był Włoch, no. Wstyd, rozczarowanie, smutek, rozpacz i ból. <laughs> Andrea Piździoch. Pięć sztuczek ma. Ale co z tego? Legenda włoskich klubów, kochają go kibice Milanu, kochają go kibice Juventusu, ale ja go nie kocham.